Na pewno to będzie fajniejsze niż tak jak teraz. Latamy po całej zagrodzie i zbieramy rozrzucone wszędzie jajka. Z nowości, które się jeszcze pojawiły i myślę, że one mogą być dosyć istotne. No kurki, uciekaj, bo chcę tu postawić Wam kurnik. No nie za bardzo nasze te kurki chcą słuchać. No, jeszcze ta, uciekaj. Zobaczcie, no nie jest to takie łatwe, bo możemy go tylko postawić w danym miejscu, a one niestety nam... Sio, uciekaj. A one nam gdzieś to blokują. No, tego się nie spodziewałam, powiem szczerze. Jeszcze ta kurka niech nam poleci. Dobra, kurnik mamy.